I wołam, Ave Maria, Pan z Tobą, Ave Maria. I wołam, Ave Maria, Pan z Tobą, Ave Maria. I wołam, Ave Maria. Strona 704, kto ma księdza Siedleckiego. Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą. Zacznijcie opowiadać cześć jej niepojętną. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu i bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj Pani świata, niebieska Królowo, witaj Panno nad Panny, gwiazdo porankowa. Zawitaj pełna łaski, prześliczna światłości, Pani na pomoc świata, spiesz się zbaw nas złości. Ciebie monarcha wieczny, od wieków swojemu, za matkę obrał słowu jednorodzonemu, przez które ziemi okrąg i nieba ogniste, i powietrze i wody stworzył przeźroczyste. Ciebie oblubienice przyozdobił sobie, bo przestępstwo Adama nie ma prawa w tobie. Bo przestępstwo Adama nie ma prawa w tobie. Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze. Módlmy się. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko naszego Pana Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz i nikim nie gardzisz, wejrzyj na nas, Pani nasza, łaskawym okiem miłosierdzia swego i uproś nam u Syna swego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz święte Twoje niepokalane poczęcie <clears throat> nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli, co niechaj da ten, któregoś Ty, Panno, porodziła, Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje w Trójcy Świętej, jedyny Bóg na wieki wieków.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu ich bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i ninie, niech mu w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj, Panno mądra, domie poświęcony, siedmioma kolumnami pięknie ozdobiony, od wszelakiej zarazy świata ochroniona, pierwej święta w żywocie, Matki niż zrodzona, Tyś matką wszech żyjących. Tyś jest świętych drzwiami, nowa gwiazdo z Jakuba, Tyś nad aniołami, ogromna czartu jesteś, w szyku obóz silny, bądź chrześcijan ucieczką i port nieomylny. Bądź chrześcijan ucieczką i port nieomylny. Sam ją stworzył w Duchu Świętym.
I wyniósł ją wszystkie dzieła rąk swoich.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu ich bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, Arko Przymierza, tronie Salomona, tęczą wszechmocną ręką z pięknych barw złożona. Tyś krzak Mojżeszów boski, ogniem gorejąca, Tyś różdżka Aaronowa, śliczny kwiat rodząca, bramo rajska zamkniona, runo Gedeona, Tyś niezwyciężonego Z miodu Samsona przystało, aby cię syn tak zacny od winy pierworodnej zachował i z mazy Ewinej, który ciebie za matkę pobierając sobie, chciałby przywara grzechów nie powstała w tobie. Chciałby przywara grzechów nie powstała w tobie. Ja mieszkam na wysokościach. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A Panie nasz, niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy.
Aby nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj, świątyniu Boga.
Trójcy jedynego, Tyś raj aniołów pałac, Ty Ducha Miejskiego, utrapiony, ogrodzie wdzięczności, o palmo cierpliwości, o centrze czystości. Ziemia jesteś kapłańska i błogosławiona, święta i
Pierworodno, zmazą niedotkniona, miasto pańskie i brama, na wschód wystawiona, wszelkoś łaską jedyna, Panno wypełniona. Wszelkoś łaską jedyna, Panno wypełniona, jak lilia między cierniem.
Przyjaciółka moja między córkami Adamowymi.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A Panie nasz, niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Witaj, miasto ucieczki, wieżo utwierdzona,
Dawidowa basztami i bronią wzmocniona.
Miłości pałała, przed
Za piekielnych mocarzy stajała, o mężna białogłowo, Judyt wojująca, od niewoli okrutnej lud swój ratująca, Rachelo żywiciela Egiptu nosiła, nam Zbawiciela świata Maryja powiła. Nam Zbawiciela świata Maryja powiła. Wszystka piękna jesteś, przyjaciółko moja.
A z pierworodna nigdy w tobie nie powstała.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Przybądź nam miłości.
Pomocy, ale nas potężnych nieprzyjaciół mocy.
Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu i w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj światło z Gabaon, coś zwycięstwo dało, z Ciebie słowo przedwieczne w ciało się przybrało, aby człowiek z padołu powstał wywyższony, niewiele od aniołów jest on umniejszony. Słońca tego promieni Maryja jaśnieje, w poczęciu swym jak złota zorza światłem sieje. Między cierniem lilija kruszy łeb smokowi, piękna jak pełni księżyc świeci człowiekowi. Piękna jak w pełni księżyc świeci człowiekowi. Jam sprawiła na niebie, aby wschodziła światłość nieustająca. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Niech nas Syn Twój, o Pani, do siebie nawróci, a swoje zagniewanie niech od nas odwróci. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i
równemu i bóstwie Duchowi Świętemu.
I zawsze i minie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, witaj, Matko szlachetna, w panieńskiej czystości gwiazdami. O duże drzewo. Po lewej stronie masz. Niepokalana czystsza, niźli aniołowie. Minimum, minimum. Stoi w głowie, porodzicielko łaski, nadziejo grzeszących, o jasna gwiazdo morska, po porcie tonącym, bramo rajska zamknięta. Niech Boga oglądamy na górnym Syjonie. Jak olej wylany, o Maryjo, imię Twoje.
Słudzy Twoi zakochali się bardzo w Tobie.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Z pokłonem, Panno Święta, ofiaruję Tobie te godzinki ku większej czci Twej i ozdobie, prosząc, byś nas zbawienną drogą prowadziła, a przy śmierci nam słodką opiekunką była, a przy śmierci nam słodką opiekunką była. Tać to różka, w której ani pierworodnej, ani uczynkowej winy wskazanie powstała, w poczęciu swoim Panno niepokalanaś była.
Święta nami do syna porodziła.
Módlmy się. Boże, któryś przez niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny godny Synowi swemu przybytek zgotował, Ciebie prosimy przez wstawiennictwo tej, któraś dla przewidzianej śmierci tegoż Syna od wszelkiej zmazy zachował, nam niepokalanymi przyjść do siebie dozwolił, przez tego Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.